Hejka kochani, witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na przepis syrop z cebuli, ale tak jak widzicie, do tego syropu będziemy dodawać czosnek i sok z cytryny, więc jeżeli nie lubicie syropu z cebuli, to ten przepis jest dla Was i zapraszam Was. Na pewno większość z Was piło kiedyś w dzieciństwie syrop z cebuli i powiem Wam, że moja babcia także go przygotowywała, gdy byliśmy podziębieni jesienią i zimą, ale powiem Wam szczerze, że smak tego syropu nie przypadał nikomu do gustu, ze względu na to, że w składzie była tylko cebula i cukier, więc ten syrop był dość mdły i wiele osób nie lubi smaku tego syropu. Natomiast mój kolega pokazał mi inny przepis na ten syrop. Dodaje się do niego również czosnek i sok z cytryny, więc nie jest on taki bardzo słodki. Jeśli interesuje Was przepis na naturalny syrop z cebuli na przeziębienie w mojej wersji, to zapraszam Was do dalszej części tego filmu. Nie zapomnijcie na koniec o zostawieniu subskrypcji i komentarza. No więc słuchajcie, przygotowywanie tego syropu zaczynamy od wyciśnięcia naszych cytryn. Przekrawam je na pół i wyciskam z nich sok. Wiecie, że cytryny zawierają bardzo dużo witaminy C. Sok z cytryn mam już wyciśnięty, więc teraz przejdę do przygotowania cebuli i czosnku. Ja używam dwóch średniej wielkości cebul i całej główki czosnku. Oczywiście w zależności od tego, ile tego syropu chcecie uzyskać, możecie proporcje zwiększyć. Cebulę kroimy w takie plasterki, a czosnek wystarczy rozgnieść nożem. Starajcie się, żeby one nie były za grube, wtedy cebula wydzieli więcej soku.
Wszystkie składniki do przygotowania naturalnego syropu na przeziębienie z cebuli mam już przygotowane, więc teraz pokażę Wam, jak ja go robię. Oczywiście przygotowuję mój syrop w szklanym naczyniu. Mam taki oto śliczny słoiczek i teraz zapełniam dno mojego słoja cebulą. Dorzucam kilka ząbków czosnku i przesypuję cukrem. Nie podam Wam tutaj, ile tego cukru dokładnie jest potrzeba. Musicie sami oszacować, ile tego cukru będzie Wam potrzeba. Zmienne są różne, w zależności od tego, jaka jest duża Wasza cebula, jaki jest duży Wasz pojemnik, to musicie tego cukru dodać mniej lub więcej. Tutaj tego cukru się nie bójcie, bo on się całkowicie rozpuści i cała cebula i czosnek są już w moim słoiku. Zobaczcie, tak to wygląda. Powiem Wam, że ja użyłam około pół szklanki cukru. Pamiętajcie, aby cała cebula była porządnie obsypana cukrem. I teraz na górę wylewamy nasz sok z cytryny. Dzięki dodaniu soku z cytryny nasz syrop nie będzie mdły i powiem Wam, że on smakuje rewelacyjnie, nawet dzieci. I teraz tak przygotowaną cebulę przykrywamy, odstawiamy w ciepłe miejsce i już drugiego dnia możemy pić tak. No więc, moi drodzy, sami widzieliście, jak szybko można przygotować naturalny syrop na przeziębienie w domu. Zachęcam wszystkich do wypróbowania tego przepisu i nie pozostało mi nic innego, jak serdecznie Was wszystkich dzisiaj pożegnać. Życzę zdrówka i do